Witam wszystkich serdecznie na moim kanale i dzisiaj chciałbym pokazać Wam pewną ciekawostkę. Jak już widzicie, mam odpalone na telefonie Dead by Daylight. Z poprzednich filmików możecie wyciągnąć, jak żem to zainstalował. Ogólnie to w Niemczech istnieje to już na Google Play. Można sobie za darmo ściągnąć i grać. Zrobię jeszcze dodatkowy filmik może, jak to zrobić w Polsce, bo w Polsce nie istnieje to. A kolega ze Szwecji mi podpowiedział, czy powiedział, jak on to zrobił. Zrobię na ten temat osobny filmik. Ten filmik robię tylko dlatego, bo chcę udowodnić koledze, że to, co mam, mam w planie, działa. A więc... A, jeszcze powiem wam, że to, co teraz zobaczycie, nie? To nie działa tylko na tą grę. To działa na wszystkie gry. A więc... Mm, no jak dostanę od was tysiąc łapek w górę, to wam powiem, jak ja to zrobiłem. Jak to działa. I zrobię osobny filmik, jak to trzeba wszystko yy, zainstalować po prostu. Bo mamy tutaj D B D. I mamy tutaj PlayStation cztery. Pada. I patrzcie. I teraz naciskam sobie guzik. Odpala mi się aplikacja. Może będę to trzymał tak, żebyście widzieli. Niektóre funkcje ustawiłem sobie, że i tak będę musiał dotykać, ale będę grał w D B D na tym oto padzie. I każda inna gra działa też na, na tym. E, tu na przykład sobie zmienimy zaraz na surwa. Mm, dokładnie na tego, bo Claudetkę już mam na czterdziestym. Ech, to sobie Meg pogramy. I tak, rozpocznij. Już nam wyszukuje mecz. Może to obrócę trochę tak. Ja wiem, na ile będziecie widzieli, jak widzicie tutaj u mnie to troszeczkę cie-, ciemno jest, a poza tym ekran, ekran troszeczkę rzuca w kamerę. No i tak, mecz się rozpoczyna.
Każdy klawisz jest ustawiony pod mój wybór praktycznie. Dlatego nie dziwcie się, że to nie jest tak jak na konsoli. Można to ustawić tak jak na konsoli, ale tutaj są troszeczkę inaczej klawisze poust- poustawiane. Trochę trudno to jest, ale no bo macie tutaj na przykład do dotykania i tak dalej i na środku do dotykania gena. Tak samo nie trzyma się przycisku, żeby gen się robił. Dlatego troszeczkę inaczej to wygląda. No i już jesteśmy w grze. No i tak. No i mamy od razu generator, wszyscy razem jesteśmy. O kurde. Jednej rzeczy nie wziąłem pod uwagę. Ze, skrzyn- ze skrzynką będzie ten przycisk gdzie indziej. Ale dobra, już nas goni. Będę musiał to poprawić później. No już ściągnięty. O, czemu oni tak na hama się ściągają? Dobra, ja stąd uciekam. Chociaż piła... O, na mnie już jest. A, wykręcisz? Panie, panie, ja tu na padzie gram. Goń mnie dalej. No kurde. Muszę, muszę na pewno y, wziąć to pod uwagę i guziki y, pod skrzynkę też ustawić. No ale widzicie, każdy, każdą rzecz trzeba właśnie ustawić oso- osobno. Mogę się najpierw odwrócić. Wiecie, teoretycznie. Skrzynką. Nie ma ruiny. Czy jest ruina? Chyba jest. A, jest ruin tutaj na dole. Ale grejty będziemy próbowali walnąć.
Ach. Oni co tam, gadają się, robią gena, czy co? Szukają ruiny? Możemy też poszukać ruiny. Albo dobra, skończmy tego gena. I wtedy poszukam ruiny. O kurde. Tam się ktoś gonił. Ogólnie można... Kurde. Ogólnie można teraz w tej aplikacji yy, ludzi do siebie zapraszać i można z przyjaciółmi grać. Trochę dużo miejsca to zajmuje. A skończy mi się ta apteczka w końcu? Znaczy ten, ten toolbox. Żebym mógł wam pokazać, że to działa bez. Widzicie, tak samo kucanie. Klikam i kuca. Klikam i wstaję. Jest to wszystko troszeczkę inaczej zrobione niż na konsoli, dlatego trzeba te wszystkie przyciski po prostu, które, które tutaj są, poustawiać sobie. Dobra, poszukamy może ruiny. Gościu też wykręcił, to mam dwa już geny wykręcone. A teraz mam troszeczkę ciemniejszy ekran ustawiony, żeby, żebyście wy w ogóle coś widzieli. A ja przez to nic nie widzę. Ale może przez to znajdziemy ruinę szybciej. No tutaj chodź, cię podleczę. Ej, nie ruszę się. No. Szukaj ruiny ze mną.
O, poszła ruina. Można do budynku podejść. Daj. O kurde, ale żebym mu wleciał. <coughs> O, dwóch leży. Jeden tylko może nas podnieść. I patrzcie teraz. Jak szybko się wigluje. Na telefonie byłoby to tak trudne. O nie, piwnica. Jeden random ściągnięty. No będzie może filmik, jak przegrywam. <laughs> D B D. No jak tutaj sobie dyndam. W międzyczasie, jak mówiłem, na każdą grę, na każdą grę, jaka y, istnieje na Androida, powiem ogólnie. Nie wiem, jak to jest e, e, w tym na, tele, na telefonach iPhone albo w tego typu, albo z jakimś jeszcze innym oprogramowaniem, bo może też istnieją. O, dzięki, że mnie przed dwójką ściągnąłeś. O kurde. Miał zegarek? Zegarek miał. Uciekaj. Tamten zdążył się wywiglować.
Nie? A, leczę się z tego. Z Barueda. Zastanawiałem się właśnie, bo nie mam tej. Ten generator działa. Gdzie on wisi? W piwnicy, kurde. Ja bym poszedł po niego, ale... Co mi po tym pójściu, jak ja... Jak ja zegarka nie mam uleczony, też nie jestem, a random już poszedł po niego. O kurde, pomyliłem guziki, sorry. <laughs> O nie. I zostało nas dwóch. Kurde. A, disconnect. O, teraz to mnie uderzy chyba nawet tylko. O, nie. O kurwa. Nie zdążyłem. Mogłem już wcześniej w prawo <laughs> polecieć. A. No dobra. W ten oto sposób zginąłem. Ale jak widzicie, padzik PlayStation cztery działa. I to można zrobić chyba z Xboxem też. Znaczy, ja wam pokażę na PlayStation, ale na Xboxie powinno to też działać. No i tak. Żeby sobie patrzeć, ile punktów dostaliśmy. A, jeden progres przynajmniej. dziewiętnasty. No i Meg chyba na piątym będzie. Empatia. A. A, już nic, nic więcej nie ma, okej. A, jest tutaj. To. Dobra. No i opuść grę.
No i naprawdę muszę sobie tylko ustawić to, to troszeczkę inaczej, żeby, żeby jak mam skrzynkę, to tak samo działało. Ale to zrobię zaraz sobie. No i tak, jeżeli chcecie, żebym wam pokazał, w jaki sposób ja to zrobiłem, to jest troszeczkę trudniejsze. Sam, sam siedziałem nad tym chyba z godziny. To dajcie tysiąc łapek w górę. Za suba też się nie pogniewam. No i piszcie w komentarzach, co, co wam się podoba, co wam się nie podoba. I spróbuję to w następnym filmiku pozmieniać. A wracając jeszcze do y, poprzedniego filmiku y, z D B D, jak to ściągnąć i tak dalej. Powiem wam tak, ja y, jak wam wyskakują jakieś błędy albo coś, to mogę wam tam odpowiedzieć na te błędy tyle, co ja wiem, ale mi bezbłędowo to się zainstalowało wcześniej, teraz pobrałem sobie ze sklepu. Jest ponoć inna metoda, żeby ściągnąć D B D na telefon. Spróbuję ogarnąć, jak to działa i wtedy może odinstaluję moje D B D i spróbuję tą drugą metodą pokazać wam, jak to zainstalować i zrobię osobny filmik. Albo może poproszę kolegę, który to zrobił, żeby mi podesłał po prostu filmik, jak on to robi. I no udostępnię go, żebyście, żeby się z wami też podzielić takimi rzeczami. No dobra, no to do usłyszenia.